Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj mam trochę dobrych wiadomości i trochę wiadomości złych. Te dobre zostawiam na koniec. Na sam koniec mam jeszcze ciekawostkę. Przypominam, że nic, o czym będę mówić, nie będzie rekomendacją inwestycyjną, a jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. I w takim razie przechodzimy do kontentu. Cena dzisiaj bitcoina praktycznie się nie zmieniła przez całą dobę. Przez 7 dni mamy te lekkie spadki. W pierwszej setce 3% najwyższy coin. Spadek ma Quente. Nudny jest rynek dzisiaj. 7 dni BitDAO urosło. Ale wiadomości są ciekawe. Organy regulacyjne na Bahamach trzymają aktywa klientów FTX o wartości 3,5 miliarda dolarów. Teoretycznie w obawie o bezpieczeństwo tych aktywów zostały one przejęte. No jak wszyscy pamiętacie, 372 miliony dolarów zostały skradzione tuż po upadku FTX-a. Tu jest napisane, że przez nieznaną osobę, która prawdopodobnie była zewnętrznym hakerem, natomiast nie wiem, skąd taka konkluzja, bo słyszałem właśnie częściej taką opinię, że to była jakaś inside job, nie? Wewnętrzna robota. No generalnie oni mają zamrożone te środki, co jest dobre, bo być może osoby, które straciły te środki, będą mogły je odzyskać. Natomiast potrwa to na pewno kilka lat. Sprawa MTGOX-u ciągnie się już 9 lat i dopiero teraz być może będą wypłacone te pieniądze. Także nie wiadomo, jak długo to potrwa. Teoretycznie te środki są zabezpieczone. Ktoś gdzieś też na Twitterze dyskutował z tą kwotą 3,5 miliarda dolarów, bo tam jest podobno dużo tego FTT tokena, który chyba był jeszcze wyceniany po 20 dolarów. No taka informacja. Kolejna informacja. Sam Bankman-Fried wypłacił, skaszował prawie 700 tysięcy dolarów podczas swojego pobytu w więzieniu. On jest wypuszczony za kaucją, ale ma ograniczenia. I nie jest mu wolno w ramach tych warunków tych zwolnienia, nie może wydawać więcej niż 1000 dolarów dziennie bez pozwolenia sądu. No a tutaj na jego adres, do którego się przyznał gdzieś wcześniej, wpłynęło 28 grudnia, przyszła wartość przelewów 367 tysięcy dolarów z 32 adresów zidentyfikowanych jako portfele Alameda Research. I jeszcze dodatkowo dostał 322 tysiące z innych portfeli. No ale te portfele jakby nie były znane, natomiast te portfele Alameda Research są znane, więc wiadomo, że sam je obsługiwał. Prawdopodobnie sam je obsługiwał.
No jest to złamanie tego zwolnienia warunkowego i nie wiadomo, jakie zostaną konsekwencje wyciągnięte w stosunku do Sama. Tutaj Coin Bureau też właśnie odnosi się do tej sytuacji. O, kolejna informacja jest istotna i to takie informacje będą od czasu do czasu. Kevin O'Leary, jego konto zostało zhakowane i promuje kryptoskamy. Co się stało? No, stracił dostęp do konta i nagle ktoś zaczął wrzucać takie tweety, że słuchajcie, drodzy followersi, <laughs> w ciągu ostatnich kilku lat zarobiłem kupę kasy, więc chciałem wam dać 5000 bitcoinów i 15 tysięcy etherów. Nie? Także klikajcie tylko w link. Słuchajcie, dlaczego o tym mówię? No, tak jak już wspominałem w tym wideo o niebezpieczeństwach, jakie są, w jaki sposób można zostać zhakowanym. Tak dokładnie jednym z motywów, w jaki sposób można stracić swoje krypto, to jest uczestnictwo w takich skamach, nie? Czyli jeżeli ktoś uwierzy, że Kevin O'Leary rozdaje kasę i kliknie w linki tam, no to po prostu prawdopodobnie straci swoje pieniądze. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że na moim Twitterze ktoś kiedyś zacząłby robić taki giveaway, gdzie trzeba by coś klikać, to prawdopodobnie, jeżeli będzie to w ogóle po angielsku, to na pewno nie będę ja. Jeżeli będzie to po polsku, to raczej też to nie będę ja. No, nie wydaje mi się, żebym... Jeżeli miałoby to mieć miejsce, to najpierw pewnie to ogłoszę gdzieś na <laughs> tutaj po prostu na YouTubie. Ale no tak, właśnie uważajcie, nie? Że nawet czasami publiczne postacie takie mogą stracić dostęp do swoich kont twitterowych. 2 lata temu, wydaje mi się, został zhakowany Donald Trump. Kilka też jakichś słynnych osobistości też straciło dostęp i chyba Elon Musk też, i też tam były różne dziwne tweety, także uważajcie. Teraz dobre wiadomości. Binance umożliwia zakup krypto za Google Pay i Apple Pay. No to jest świetna wiadomość, bo to jest najszybsze rozwiązanie. To kilka sekund trwa, nic nie trzeba wklikiwać. Każda osoba przez telefon może po prostu kupić sobie krypto za pomocą tych aplikacji. No to jest kolejny krok w adopcji. To taki spory krok, duży uważam. Bardzo dobra wiadomość. Następna wiadomość znów BNB. BMW. BMW wykorzystuje sieć CoinWeb i BNB do programu lojalnościowego blockchain. Jak jest tutaj napisane w tym artykule na Cointelegraphie, BMW chce stworzyć taki program lojalnościowy, gdzie ludzie będą mogli zarabiać, dostawać jakby nagrody w krypto, prawdopodobnie za korzystanie z jakichś serwisów, czy być może jakiś cashback. Nie są tutaj napisane szczegóły tego programu lojalnościowego, ale napisane jest, że ma to być zrobione przez CoinWeb na łańcuchu BNB, czyli Binance Smart Chain. Wydaje mi się, że to jest świetna informacja. No ona <laughs> dla BNB kolejny krok w dobrym kierunku i taka firma jak BMW, no duży gracz, być może inne firmy też pójdą za nimi. Miejmy nadzieję. A tutaj ciekawostka. Solana Foundation ufundowała 25 tysięcy dolarów nagrody dla Związku Blockchainów na Islandii. Z tych pieniędzy planują oni stworzyć produkt, stabilną walutę ISKT, czyli walutę, która będzie, już to mają w wersji beta, to jest stablecoin islandzki, korona islandzka T, <laughs> czyli ISKT. 1 do 1 mają dokument z banku centralnego o tym, że cały projekt jest legalny i jest zgodny z KYC i AML. No i to taka ciekawostka, bo tego naprawdę płynność na dzień dzisiejszy to jest 5000 dolarów, ale to jest jeszcze beta, tak jak przypominałem. I dlaczego o tym mówię? Bo wczoraj właśnie zostałem przez tą instytucję, dostałem follow na Twitterze. Oni nie wiem, jak mnie znaleźli, ale bardzo miło mi, że zostałem zauważony tam. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinku. Słuchajcie, życzę wam, żeby 2023 rok i sobie samemu też był nie gorszy jak 2021. <laughs> Także życzę nam wszystkim hossy, miłego balowania jutro. Ja dopiero nagram film w nowym roku. Pozdrawiam was tymczasem i do usłyszenia. Dajcie łapkę w górę, jak możecie, suba. Cześć.